Witajcie! W tym filmiku zaprezentujemy Wam, jak podejmować decyzje w rundzie drugiej branżowych symulacji biznesowych Zarządzanie firmą na przykładzie symulacji biuro podróży. Rundę drugą rozpoczynamy od analizy danych na dashboardzie. Niestety nie są one zbyt optymistyczne. Wasz dochód netto jest ujemny, czyli firma po pierwszym miesiącu miała stratę. Wynika to z faktu, iż rozpoczęliście inwestycje w wasze przedsiębiorstwo i ponieśliście pierwsze koszty, między innymi na utworzenie stanowisk, ale nie rozpoczęliście jeszcze sprzedaży, więc nie było żadnych przychodów. Nie martwcie się jednak. Od tej rundy zaczniecie już sprzedawać wasze usługi. Na początku każdej rundy, zawsze w pierwszej kolejności przeanalizujcie wyniki z poprzedniej rundy. W rundzie drugiej nie ma jeszcze dużo wyników do analizy, ale możecie sprawdzić już pierwsze wyniki w dwóch obszarach. Pierwszy obszar to zakładka Inwestycje stanowiska. Pojawiła się możliwość przełączenia widoku pomiędzy sekcje Decyzje i Wyniki. Po przejściu w zakładkę Wyniki możecie zobaczyć informacje o tym, ile poszczególne zespoły uruchomiły stanowisk. Drugi obszar wyników to zakładka Finanse. Możecie zobaczyć cztery elementy, a wyniki znajdziecie w pierwszych trzech. Pierwszy element to raport finansowy. Tutaj będziecie mogli sprawdzić najważniejsze wyniki firmy, na przykład przychody, koszty, utraconą sprzedaż czy zadłużenie. W każdej kolejnej rundzie będzie tutaj coraz więcej danych do analizy. Druga zakładka to K P I R. Możecie tutaj zobaczyć książkę przychodów i rozchodów za poprzednią rundę, czyli szczegółowo krok po kroku zaksięgowane koszty i przychody. W zakładce Bank możecie sprawdzić, jak wyglądały przepływy finansowe na Waszym rachunku bankowym, czyli ile pieniędzy wpłynęło, ile wydaliście i jakie jest dostępne saldo konta. W zakładce Bank macie również możliwość zarządzania swoimi finansami poprzez tworzenie lokat oraz zaciąganie kredytów, ale o tym później. Po analizie wyników poprzedniej rundy przejdźmy do decyzji rundy drugiej. Jaki jest jej główny cel? W rundzie pierwszej zaplanowaliście już, co chcecie sprzedawać w lutym i ilu klientów się spodziewacie. Zakupiliście również stanowiska, które zostały uruchomione i są gotowe na przyjęcie pracowników. Dlatego też celem tej rundy jest przygotowanie podaży do obsługi zaprognozowanego przez Was popytu. Inaczej mówiąc, wiecie już, ilu klientów możecie się spodziewać, więc Waszym zadaniem jest teraz zapewnienie odpowiedniej liczby pracowników, zasobów i sprzętu, żeby ich obsłużyć. Gdy już podaż będzie gotowa, ustalicie ceny Waszych usług i w kolejnej rundzie dostaniemy pierwsze wyniki sprzedażowe. Rundę drugą rozpocznijcie od przejścia do zakładki Oferta. Tutaj zobaczycie usługi, które wybraliście już w rundzie pierwszej i przygotowaliście dla nich prognozę popytu. Jeśli w pierwszej rundzie poprawnie przygotowaliście prognozę popytu na luty, to na tym etapie nie musicie niczego zmieniać. Waszym zadaniem w rundzie drugiej będzie przygotowanie się do obsługi zaplanowanej liczby klientów.
Wszystko to, co będzie nam potrzebne do sprzedaży poszczególnych usług, znajduje się pod przyciskiem Więcej szczegółów. Pokażę Wam to na przykładzie jednej usługi, w jaki sposób przygotować ją do sprzedaży. Wejdźmy w Więcej szczegółów, usługi wczasy w Chorwacji. Pojawi się nam okienko ze szczegółami dotyczącymi niezbędnych sprzętów, pracowników i zasobów, które musimy zapewnić, żeby rozpocząć sprzedaż wczasów w Chorwacji. Zacznijmy od pierwszej zakładki, czyli sprzęt. Znajdziecie tutaj listę sprzętów, które musicie kupić. Jest to biurko, fotel, oprogramowanie do rezerwacji, telefon i zestaw komputerowy. Druga kolumna tabeli pokazuje zapotrzebowanie na dany sprzęt, czyli ile czasu podczas wykonywania danej usługi ten sprzęt jest potrzebny pracownikowi. Jeśli zapotrzebowanie wynosi sto procent, to znaczy, że pracownicy nie mogą się tym sprzętem dzielić i każdy potrzebuje swój, czyli zatrudnienie nowego pracownika będzie oznaczało, że musimy kupić dla niego sprzęt. W innych symulacjach, na przykład warsztat samochodowy czy salon kosmetyczny, może się okazać, że zapotrzebowanie wynosi pięć lub dziesięć procent. Wtedy sprzęt powinien zostać zakupiony na stanowisko wspólne, ponieważ pracownicy mogą się nim dzielić. W kolejnych kolumnach znajdziecie informacje o orientacyjnej cenie tego sprzętu w zależności od jego jakości. Tutaj widzicie tylko cenę zakupu, nie ma tutaj pokazanych miesięcznych kosztów utrzymania. Takie szczegóły znajdziecie w zakładce Inwestycje – Sprzęt. Listę potrzebnych sprzętów możecie eksportować do pliku Excel. Plik ten oprócz sprzętu zawiera również pozostałe zakładki, czyli wymagania dotyczące pracowników i zasobów. Ok, czyli wiecie już, jakie sprzęty będą potrzebne w Waszej firmie. Nie kupujecie ich w tej zakładce. Tutaj zapoznajecie się jedynie z listą wymagań, a zakupy sprzętu zrobicie w zakładce Inwestycje – Sprzęt. Przejdźmy więc teraz do tej zakładki. Po wejściu do zakładki Inwestycje – Sprzęt zobaczycie dostępne stanowiska. Będzie ich tyle, ile uruchomiliście w poprzedniej rundzie. W tym momencie możecie je wyposażyć w sprzęt. Jeśli kupiliście jedno stanowisko, to sprawa jest jasna i możecie wyposażyć jedno. Jeśli kupiliście więcej, pamiętajcie, żeby wyposażyć tylko tyle stanowisk, ile jest konieczne. Jeśli zamierzacie zatrudnić jednego pracownika, to wyposażcie tylko jedno stanowisko. Wciśnijcie przycisk Kup sprzęt na wybranym stanowisku. Pojawi się lista sprzętów, które możecie kupić. Które sprzęty powinniście kupić? Pamiętajcie, że lista wymaganych sprzętów znajduje się w zakładce Oferta pod przyciskiem Więcej szczegółów. Lub jeśli pobraliście sobie w tym miejscu plik Excel, możecie ją odczytać również stamtąd. Na liście sprzętów obok każdego z nich znajdziecie informacje o jakości, od jednej do trzech gwiazdek, o koszcie zakupu i ewentualnych miesięcznych kosztach utrzymania. Ja do oferty wczasy w Chorwacji potrzebuję kupić biurko, fotel, oprogramowanie do rezerwacji, telefon i zestaw komputerowy. Zdecydujcie, jakiej jakości sprzęt chcecie kupić. Sprzęt wysokiej jakości jest droższy, ale pracownicy będą z niego bardziej zadowoleni. Załóżmy, że ja kupię wszystko średniej jakości. Średniej jakości biurko, średniej jakości fotel, średniej jakości oprogramowanie, średniej jakości telefon i średniej jakości zestaw komputerowy.
Potwierdzam to wszystko przyciskiem OK i w sekcji Kupione w bieżącej rundzie widzę sprzęty, które pojawią się w mojej firmie. Gdyby okazało się, że kupiliście niewłaściwy sprzęt, na przykład miało być wszystko najwyższej jakości, a przez przypadek jeden sprzęt kupiliście tylko z jedną gwiazdką, to możecie go usunąć i kupić w zamian inny. Pamiętajcie, że dopóki gra nie zostanie przeniesiona do kolejnej rundy, możecie zmienić każdą decyzję. Jeśli macie już wszystkie niezbędne sprzęty, wróćcie do zakładki Oferta i sprawdźmy, co dalej. Wejdźcie ponownie w więcej szczegółów dla wczasów w Chorwacji. Sprzęt mamy już zakupiony, więc przejdźmy teraz do zakładki Pracownicy. Do sprzedaży wczasów w Chorwacji potrzebuję zatrudnić w mojej firmie specjalistę do spraw turystyki międzynarodowej. W tabeli możecie zobaczyć, jakie jest średnie wynagrodzenie takiego pracownika w zależności od jego poziomu doświadczenia – jeden, dwie lub trzy gwiazdki. No i znów w tej zakładce jedynie zapoznajemy się z wymaganiami, a decyzję podejmujemy w zakładce H R. Widzimy tutaj stanowiska, które kupiliście w poprzedniej rundzie. Możecie zatrudnić maksymalnie tylu pracowników, ile macie dostępnych stanowisk pracy. Pamiętajcie, że w pierwszej rundzie po zrobieniu prognozy popytu obliczyliśmy, że do obsługi klientów w lutym potrzebujemy tylko jednego pracownika. Klikam więc na stanowisko numer jeden. Pojawia mi się lista kandydatów, którzy są dostępni na rynku. Na liście możemy zobaczyć ich zdjęcie, imię i nazwisko, doświadczenie, zawód, preferowane wynagrodzenie, koszty zatrudnienia i ewentualnej odprawy. Widzimy również, jaki procent klientów wcześniej był zadowolony z pracy tego pracownika i jakie jest ryzyko reklamacji. Pamiętajcie, że musimy znaleźć pracownika, który jest specjalistą do spraw turystyki międzynarodowej. Możemy więc listę pracowników posortować po zawodzie lub w wyszukiwarce wpisać nazwę stanowiska. Po wybraniu odpowiedniego kandydata wciskamy przycisk Zatrudnij. Pojawi się wtedy miejsce do wpisania wynagrodzenia oraz ustalenia formy zatrudnienia. Ustalając wynagrodzenie dla pracownika, weźcie pod uwagę wynagrodzenie minimalne na rynku oraz to, ile dany pracownik chciałby zarabiać, czyli jego preferowane wynagrodzenie. Możecie zaoferować pracownikowi każdą kwotę, która jest wyższa niż wynagrodzenie minimalne i pracownik zaakceptuje Waszą ofertę. Ale jeśli nie dostanie pożądanej kwoty, to będzie niezadowolony. Pamiętajcie, że zadowolenie pracowników to jeden z elementów rankingu, czyli karty wyników. Jeśli chodzi o formę zatrudnienia, to macie do wyboru etat i zlecenie. W obu przypadkach czas pracy pracowników jest taki sam, sto sześćdziesiąt godzin. Różnica jest w kosztach oraz zadowoleniu pracownika. Pracownicy wolą umowę o pracę, natomiast dla pracodawcy umowa o pracę oznacza wyższe koszty wynagrodzenia pracownika, ponieważ oprócz wynagrodzenia brutto trzeba jeszcze zapłacić dodatkowe składki Z U S pracodawcy. Pamiętajcie, że informacje o tym znajdziecie na dashboardzie. Jeśli wszystko jest gotowe, wciśnijcie przycisk Potwierdź.
Jak widać, pracownik zajął jedno stanowisko. Po kliknięciu w zdjęcie można sprawdzić ustawione parametry. Gdyby okazało się, że przez przypadek wybraliście złego pracownika, na przykład zamiast międzynarodowego zatrudniliście krajowego, dopóki gra nie zostanie przeniesiona do kolejnej rundy, możecie tę decyzję zmienić. Klikając przycisk Anuluj zatrudnienie, stanowisko zostanie zwolnione i możecie wybrać kolejnego kandydata. Oczywiście, jeśli zdecydujecie się na zwolnienie pracownika w kolejnym miesiącu, będziecie już musieli ponieść koszty odprawy. Na głównym ekranie zobaczycie podsumowanie kosztów wynagrodzenia wszystkich pracowników. Jeśli zatrudniliście ich na etat, podsumowanie będzie zawierało też koszty składek Z U S pracodawcy. Mamy już kupiony sprzęt i zatrudnionych pracowników. Wróćmy więc do zakładki Oferta i sprawdźmy, co dalej. Wybieram więcej szczegółów dla wczasów w Chorwacji i przechodzę do zakładki Zasoby. Znajdziecie tutaj listę sześciu zasobów, które są konieczne do tego, żeby wysłać Waszych klientów na wczasy w Chorwacji. Dla każdego klienta musicie zapewnić bilet na samolot do Chorwacji, dobowe wyżywienie w Chorwacji, nocleg w Chorwacji, rezydenta w Chorwacji, transfer na lotnisko i z powrotem w Chorwacji, ubezpieczenie N N W i K L zagraniczne. Obok każdego zasobu znajdziecie informacje na temat zapotrzebowania dla jednego klienta oraz średniej ceny tego zasobu u dostawcy w zależności od jego jakości. Zauważcie, że zapotrzebowanie na poszczególne zasoby jest wyrażone w różnych jednostkach. Na przykład niektóre zasoby kupujemy po jednej sztuce na osobę, na przykład bilet lotniczy czy ubezpieczenie, ale inne zasoby mogą obsłużyć większą grupę, na przykład jeden rezydent może obsłużyć grupę do osiemdziesięciu osób, a jeden transfer zabierze maksymalnie czterdzieści osób. Dwa zasoby natomiast wymagają więcej niż jednej sztuki na osobę. Jest to dzienne wyżywienie oraz zakwaterowanie. Jeśli wycieczka trwa siedem dni, to dla każdego klienta musimy wykupić sześć noclegów i siedem dziennych wyżywień. Na tej podstawie musimy obliczyć zapotrzebowanie na wszystkie zasoby. Polecam przygotowanie pliku Excel, który co miesiąc obliczy Wam zapotrzebowanie na poszczególne zasoby w zależności od zaprognozowanego popytu. Ja mam przygotowany wcześniej plik, z którego skorzystam. W moim pliku znajduje się lista zasobów potrzebnych do wczasów w Chorwacji oraz zapotrzebowanie. Wszystkie te informacje pochodzą z zakładki Oferta, przycisk Więcej szczegółów. Mam również przygotowane miejsce do wpisania prognozowanego popytu na wczasy w Chorwacji. Przypomnę, że moja prognoza popytu na wczasy w Chorwacji wyniosła trzynaście osób. Taką liczbę wpisuję więc do Excela. Teraz obliczam zapotrzebowanie na poszczególne zasoby. Bilet na samolot w obie strony do Chorwacji. Zapotrzebowanie na bilet wynosi jeden dla jednej osoby, więc dla trzynastu osób potrzebuję trzynastu biletów. Następnie dobowe wyżywienie w Chorwacji. Skoro wczasy trwają siedem dni, to znaczy, że musimy zapewnić dla klienta wyżywienie na każdy dzień pobytu. Stąd siedem pakietów dobowych wyżywień dla osoby. Żeby wyliczyć potrzebną liczbę dobowych wyżywień, trzeba pomnożyć liczbę klientów, czyli prognozowany popyt przez siedem. W sumie dla trzynastu klientów musimy więc kupić dziewięćdziesiąt jeden dobowych wyżywień.
Kolejny zasób to nocleg w Chorwacji. Podobnie jak w przypadku wyżywienia, dla każdego klienta potrzebujemy konkretną liczbę sztuk. Skoro wczasy trwają siedem dni, to każdy klient potrzebuje sześciu noclegów. Żeby wyliczyć potrzebną liczbę noclegów, musimy pomnożyć liczbę klientów przez sześć. W sumie musimy u dostawców kupić siedemdziesiąt osiem noclegów dla trzynastu osób. Kolejny punkt to rezydent w Chorwacji. Zapotrzebowanie informuje nas o tym, że jeden rezydent może obsłużyć grupę maksymalnie osiemdziesięciu osób. Więc jeśli nasz prognozowany popyt jest mniejszy niż osiemdziesiąt, wystarczy jeden rezydent. Następnie transfer na lotnisko i z powrotem w Chorwacji. Transfer może zabrać grupę maksymalnie czterdzieści osób, więc jeśli wasz prognozowany popyt wynosi mniej niż czterdzieści, wystarczy wynająć jeden transfer. Ostatni zasób, który musicie kupić, to ubezpieczenie zagraniczne. Zauważcie, że ubezpieczenie nie jest przeznaczone dla konkretnego kraju, czyli nie ma w nazwie Chorwacji. W tym przypadku potrzebujemy jedno ubezpieczenie dla każdego klienta, więc zapotrzebowanie będzie wynosić trzynaście sztuk. W ten sposób obliczyliśmy zapotrzebowanie na zasoby potrzebne do obsługi trzynastu klientów na wczasy w Chorwacji. Zróbcie to samo dla pozostałych usług, które wybraliście w zakładce Oferta. A teraz, wiedząc już, co musimy kupić i ile sztuk, przechodzimy do zakładki Dostawcy. Znajdziecie tutaj dostawców, czyli firmy, które dostarczają zasoby. Wszyscy dostawcy mają w ofercie te same zasoby potrzebne do wszystkich usług, natomiast ich oferty różnią się cenowo. Możecie kupić wszystkie zasoby od jednego dostawcy albo dokładnie przeanalizować ich ofertę i wybrać u każdego najlepszą okazję. Wybór zależy od Was. W okienku każdego z nich znajdziecie następujące przyciski. Baza zasobów to katalog produktów danej firmy. Pod tym przyciskiem znajdziecie dokładną ofertę tego dostawcy i możecie tam zamawiać potrzebne zasoby. Przycisk Pokaż zamówione zasoby przeniesie nas do tabeli, w której będą pokazane zasoby, które już zamówiliście u tego dostawcy. Trochę jak mój koszyk w sklepie internetowym. Dodatkowo macie informacje na temat kosztu anulowania rezerwacji. Chodzi o to, że kupujecie zasoby dla konkretnej liczby klientów, czyli waszego prognozowanego popytu. W naszym przypadku to jest trzynaście osób na wczasy w Chorwacji. Co się stanie, jeśli nie przyjdzie do nas jednak trzynaście osób, a tylko przykładowo dziesięć? Czy musimy wtedy zapłacić za wszystkie zasoby dla osób, które nie przyszły? Na szczęście nie musimy płacić pełnej kwoty. Dostawcy dają nam możliwość anulowania części zamówienia, jeśli przyjdzie nam mniej klientów. Musimy za to jednak zapłacić dziesięć procent wartości anulowanych zasobów. Przejdźmy zatem do kupienia potrzebnych nam zasobów do wczasów w Chorwacji. Na podstawie analizy ofert dostawców wybieracie sobie jedną lub więcej firm, u których chcecie kupić zasoby. Ja wybiorę pierwszego i kupię tam wszystkie zasoby. Wciskam przycisk Baza zasobów. Pokazuje mi się oferta tego dostawcy. Znajdziecie tutaj wszystkie zasoby do wszystkich usług. Każdy jest dostępny na trzech poziomach jakości. Podstawowa jakość z jedną gwiazdką, średnia jakość z dwiema gwiazdkami i wysoka jakość z trzema gwiazdkami. Jakość zasobów mocno wpływa na jakość świadczonych przez Was usług, ale pamiętajcie, że oczywiście im wyższa jakość, tym wyższa cena.
Ponieważ lista zasobów jest bardzo długa, warto skorzystać z wyszukiwarki, żeby szybko odnaleźć to, czego potrzebujecie. Wpiszcie w wyszukiwarce Chorwacja, żeby znaleźć wszystkie zasoby przeznaczone do tego kraju. Ja kupię wszystkie zasoby średniej jakości, wy wybierzcie jakość zgodnie z Waszą strategią. Pamiętajcie, że potrzebną liczbę zasobów obliczyliśmy już w pliku Excel, więc teraz tylko przepiszemy tutaj te liczby. Idąc po kolei. Bilet na samolot w obie strony Chorwacja potrzebuje trzynastu sztuk. Dobowe wyżywienie w Chorwacji dziewięćdziesiąt jeden sztuk, nocleg Chorwacja siedemdziesiąt osiem sztuk, jeden rezydent w Chorwacji, jeden transfer na lotnisko i z powrotem Chorwacja. To już wszystkie zasoby, które miały w nazwie Chorwacja. Teraz pamiętajcie, że został do kupienia jeszcze jeden zasób – ubezpieczenie zagraniczne. Wpisuję więc w wyszukiwarce ubezpieczenie, wybieram zagraniczne i kupuję trzynaście sztuk. Teraz wciskam przycisk Zapisz, żeby potwierdzić zakup wybranych zasobów. Wszystko, co kupiliśmy, możemy podejrzeć pod przyciskiem Pokaż zamówione zasoby. Można tutaj zmienić ilość lub usunąć jakiś zasób, gdyby okazało się, że przez pomyłkę kupiliśmy czegoś za dużo. Jeśli planujecie oferowanie kolejnych usług, to w ten sam sposób kupcie potrzebne do nich zasoby. Jeśli chodzi o wczasy w Chorwacji, mamy już kupiony sprzęt, zatrudnionego pracownika i zamówione zasoby. Oferta jest już gotowa do sprzedaży. Przejdźmy więc do zakładki Sprzedaż. Jeśli spełnione zostały wszystkie wymagania, czyli faktycznie macie potrzebny sprzęt, właściwego człowieka i odpowiednie zasoby, usługa pojawi się w okienku jako gotowa do sprzedaży. Pozostaje ją tylko włączyć, czyli potwierdzić, że faktycznie chcecie ją w tym miesiącu oferować swoim klientom, a następnie ustalić cenę. Przy każdej usłudze znajdziecie dodatkowe informacje. Preferowana cena to orientacyjna cena, jaką klienci spodziewają się zapłacić za daną usługę. Klienci zaakceptują również wyższą cenę, jeśli będzie ona szła w parze z wyższą jakością oraz oczywiście ucieszą się, jeżeli będzie ona niższa. Ustalcie więc cenę zgodnie z Waszą polityką cenową. Średnia cena rynkowa będzie dostępna od rundy trzeciej. Informuje ona o tym, jaka jest średnia cena usługi na rynku, biorąc pod uwagę ceny ustalone przez wszystkie firmy, które świadczą daną usługę. Włączmy więc wczasy w Chorwacji przyciskiem Wybierz. Pojawi się wtedy pole do wpisania ceny oraz ewentualnego rabatu. W polu cena automatycznie pojawi się preferowana cena, natomiast możecie ją modyfikować zgodnie z Waszą strategią. Ja na przykład podniosę cenę do dwóch tysięcy sześciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych i do tego dam jeszcze pięćdziesiąt złotych rabatu, co da ostateczną cenę dla klienta dwa tysiące sześćset czterdzieści dziewięć złotych. W ten sposób przygotowaliśmy od początku do końca pierwszą usługę. Natomiast pamiętajcie, że w ofercie wskazaliśmy, że chcemy sprzedawać trzy usługi. Musimy teraz zająć się tymi pozostałymi. Pozostałe usługi nie są jeszcze gotowe do sprzedaży, dlatego teraz należy wrócić do zakładki oferta i analogicznie do tego, co robiliśmy dla wczasów w Chorwacji, przeanalizować zapotrzebowanie na sprzęt, pracownika i zasoby. Sprawdźcie następnie, które rzeczy już mamy. W przypadku pierwszych trzech usług wymagania dotyczące sprzętu i pracownika są identyczne, więc de facto musimy zająć się tylko zasobami.
Co zrobić, jeśli w zakładce sprzedaż nadal nie pojawiła się usługa, mimo iż kupiliście już sprzęt, zasoby i zatrudniliście pracownika? Należy wtedy sprawdzić, czy na pewno są zakupione wszystkie wymagane elementy. System podpowie Wam, gdzie szukać błędu, to znaczy, czy problem leży po stronie sprzętu, zasobów czy pracownika. Może się na przykład zdarzyć, że zatrudniliście pracownika, ale jest to specjalista krajowy, a nie międzynarodowy, lub nie kupiliście wszystkich zasobów i na przykład brakuje ubezpieczenia. Jeśli więc Wasza usługa nie jest gotowa do sprzedaży, zawsze w pierwszej kolejności wróćcie do zakładki Oferta, przycisk Więcej szczegółów dla danej usługi, przeczytajcie dokładnie, co jest potrzebne, a następnie sprawdźcie krok po kroku w zakładce Sprzęt, Pracownicy i Dostawcy, czy wszystko jest kupione. Po przygotowaniu Waszej oferty, czyli ustaleniu ceny dla wszystkich usług, możecie jeszcze przejść do zakładki Finanse, Bank. Możecie tam zarządzać Waszymi finansami poprzez założenie lokaty bądź wzięcie kredytu. Jeśli chcecie założyć lokatę, podajcie kwotę i czas jej trwania. Jeśli chcecie zaciągnąć kredyt, wciśnijcie przycisk Weź kredyt i podajcie okres oraz kwotę kredytu. System automatycznie wyliczy raty oraz odsetki. W banku znajdziecie również zakładkę Kredyt odnawialny. Ten typ kredytu jest zaciągany przez system automatycznie w momencie, kiedy zabraknie Wam środków. Będzie on również automatycznie spłacany, gdy osiągniecie zysk i będą dostępne środki na spłatę. To bardzo ważna informacja, ponieważ gdyby okazało się, że Wasze koszty będą bardzo wysokie i przychody od klientów oraz środki na rachunku bankowym nie wystarczą na ich pokrycie, bank automatycznie uruchomi Wam kredyt odnawialny. Podjęliście już wszystkie decyzje operacyjne na bieżącą rundę. Pora jeszcze na jedną decyzję strategiczną. Wróćmy do zakładki Inwestycje, Stanowiska. Czy macie w planie zatrudnienie kolejnego pracownika w następnej rundzie? Pamiętajcie, że nowy pracownik będzie potrzebował nowego miejsca pracy, czyli stanowiska. A ponieważ stanowisko tworzone jest z rundowym opóźnieniem, już w tej rundzie musicie o nie zadbać. Jeśli będziecie rozwijać Waszą firmę i dodawać nowe usługi, a możecie co rundę dodawać trzy nowe, może się okazać, że potrzebujecie więcej pracowników lub pracowników wykonujących inny zawód. Jeśli potrzebujecie dodatkowych stanowisk na marzec, uruchomcie je teraz. Jeśli macie wystarczającą liczbę i nie potrzebujecie kolejnych, nie musicie nic robić w tej zakładce. Na koniec zawsze sprawdźcie listę błędów. Jeżeli nie ma błędów, możemy wysyłać decyzję i czekać na przejście do kolejnej rundy. Ważna informacja na temat listy błędów jest taka, że system nie weryfikuje, czy macie wystarczająco wszystkiego, żeby obsłużyć prognozowany popyt. Nie sprawdza tego, czy macie wystarczająco pracowników, kupiliście wystarczająco dużo sprzętów, czy też zamówiliście odpowiednią liczbę noclegów i ubezpieczeń. System sprawdza jedynie, czy na przykład nie zapomnieliście o jakiejś zakładce lub nie wykonaliście jakiegoś kluczowego działania. Jeśli wszystko jest gotowe, wyślijcie decyzję. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne, jeżeli chodzi o rundę drugą. Zapraszam do obejrzenia kolejnego filmu. Powodzenia!